No.
No.
Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Oskar, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Minigames. Dzisiaj jest ze mną GICU.
Siemaneczko.
Cześć, witam was, cześć, cześć.
Tak, i gram sobie dzisiaj w Quakecrafta na MySG i jestem pierwszy, ale zginąłem, więc widzisz, już po tobie, Oskar. Zagraliśmy sobie przed chwilą arenę taką na rozgrzewkę i Oskar był pierwszy, ale i tak go za chwilę pomszczę i to jest właśnie takie odegranie się, że on mnie cały czas zabijał i myślał, że jest fajny.
No to mnie nie No fuck this shit.
No widzisz, widzisz?
To jest taki początek, bo ty zacząłeś nagrywać, hehe.
<laughs> Taki kozak do czasu, wiesz.
Kozak do czasu, <laughs> what the fuck.
No fuck, już... No, <clears throat> trafiłem w ciebie, ale nie wybuchłeś, no.
No co jest? Nie wybuchłem, no sorry.
<laughs> No sorry. Ale dużo tutaj jest tych ludzi, ludziów.
Chciałem wybuchnąć, sorry.
Dużo tych ludziów. <laughs>
No, dużo tych ludziów. Ja jestem który? Piąty może? No.
Wow, stary, tutaj są jakieś cheatery teraz normalnie.
Double kill.
Wcześniej to byliśmy cały czas my pierwsi, a teraz normalnie jakieś cheatuchy zaczęły grać. I koniec.
Cituchy, no bez kitu i koniec z wygrywaniem.
Jakiś srojtaszek <laughs> pierwszy, Boże. Co to jest?
Srojtaszek, ja pierdzielę, ale oryginalny nick.
Typowe niki na serwerze non-premium, pozdro. O, Oskar! Oskar, Oskar, Andrzej, spokojnie, Andrzej. Andrzej, nie burmuszuj się tak. <laughs> Weź.
<laughs> Nie burmuszuj się tak.
Nie burmuszuj się, no Andrzej. No przecież umówiliśmy się, że nie będziemy siebie zabijać. Czy będzie double kill?
Nie. Będzie double kill. Ale dosłownie double kill. What the fuck, zabiłem dwóch.
No fuck! Nie dam się. Dobra, dobra, da.
Jak chcesz, się nie dałem.
Taki double kill, ale dobra.
Jakiś gościu bije z tego. Z motyki, zamiast strzelać, to on bije z niej.
To się robi, nie rozumiesz tej gry.
Mózg. To jest mózg.
Ej. <laughs> Cześć, Oskar. <laughs>
Ojejku, zabił mnie wreszcie jakiś premium.
Taki, to ja, to jestem oryginalny. Mam oryginalny skin.
No wiem.
Dobra.
Ty jesteś oryginalny. To ty, ten oryginalny.
<gasps> To ja! Oskar, ty oryginalny.
Hehehehe.
Ten oryginalny.
Ja jestem trzeci.
Kurde, Oskar, weź tak nie szalej.
No, jak ty mnie, człowieku, zabijesz? Yeah!
Jesteś pierwszy, a nie, ło, już trzeci. Tak szybko, tak dziwnie. Tak wiesz. Tak po mistrzowsku.
Tak, po youtubersku.
Po youtubersku. Oskar, to mamy. <laughs>
No jak cię walnę zaraz, nie?
Tak wiesz, tak się robi to. O, maślanek czy coś takiego, <laughs> nie wiem. Ma, nie wiem, jak on ma na
Masalanek, co? Maślanek 12 bitches.
maślanek. Masło. Chodź tu. A w ogóle taka beka, bo moja koleżanka...
Chodź tu. <laughs>
<laughs> Chodź tu, chodź.
Taka beka, bo twoja koleżanka ma na nazwisko Maślanek.
Nie, bo wszyscy na nią mówią masło. Nie wiadomo dlaczego, ale masło.
Dobrze, że nie kefir.
<laughs> Jogurt. Dobra, szukamy.
Pitny Danon.
Danon.
Metodowa pycha. Hehehe.
Hehe, ty zabawny, ty. Dobra.
Czekaj, jaki to był tekst, co miał być nazwa odcinka, bo już zapomniałem.
Nie burmuszuj się, <laughs> tak.
Nie burmuszuj się.
Fuck, Oskar! Oskar!
Fuck, double kill.
Nara.
Czemu ty masz nick w Minecrafcie double kill?
<laughs> Wiesz co, to taka historia.
Kupiłeś na Allegro, nie?
<laughs> Nie. Wygrałem w konkursie.
Naprawdę.
Naprawdę. Byłem biednym dzieckiem, które nie miało na nic i brałem w konkursach we wszystkich gift codach na YouTubie.
Naprawdę.
Nagle patrzę, wiadomość, o to jest twoje gift code, dziękuję bardzo. I koniec.
No to nie gift, tylko już gotowe konto.
Nie, bo ja sobie dałem nazwę Double Kill. No serio.
A.
Ale jeszcze wtedy nie było Gica, takie wiesz, to było to czasy w ogóle PRL-u jeszcze.
Double killa.
<laughs> PRL-u. Ojejku.
No kurde, jego raz, jestem trzeci, co za frany. Muszę być pierwszy.
Co za Franek, czekaj.
Wow.
Ty jesteś wyżej ode mnie?
Tak, ja jestem wyżej od siebie.
Ej, ej, co to jest?
I to są 4 minuty nagrania, nie 7, mój kolego.
Bo on był za dobry, hardkorek. A więc widzimy się w kolejnej arenie, która będzie zapewne taka sama, bo <laughs> na tym serwerze jest chyba tylko jedna arena, więc do zobaczenia. Okej, a więc jesteśmy na kolejnej arenie i ogólnie jesteśmy zdziwieni z Oskim. W ogóle takie zdziwienie, ponieważ jest ta sama arena. Weź Oski, to jest taki mindfuck w ogóle. 3 razy.
Mnie jakoś to nie dziwi, wiesz?
A mnie dziwi, to jest w ogóle dziwne. Weź.
Ja tego serwera nie lubię, więc ten, no.
A jestem pierwszy, hehe. I co? Taki cwań.
Tak jak na poprzedniej.
<laughs> Ale na serio, teraz już jestem... Normalnie zachowuję się jak cheater, zobaczysz. Jestem niczym Chuck Norris.
Tu jest jakiś skib.
Ja normalnie wygrywam, ej. Ło, jaki ja jestem dobry. Ej, nie wierzyłem w siebie dotychczas.
No ty mnie ciągle zabijasz.
<laughs> Teraz wiem, że zostanę snajperem w przyszłości. W Minecrafcie oczywiście. Nie jestem taki zły. Pojedę na Ukrainę w Minecrafcie i zabiję wszystkich z okna.
Jest!
Kurde, no zabił.
Finally!
No i co?
Finally cię zabiłem.
Fuck! Myślisz, że co? Plus 10 do zajebistości.
Nie, +1 do szpanu.
<laughs> Tak, możesz
Jakoś mnie to wcale nie dziwi, powiem ci.
pochwalić się z kolegi. Znaczy <laughs> pochwalić się kolegą. Zabiłeś Gica. Ale i tak jestem pierwszy i co? A ty jesteś, ło, który zostajesz normalnie w tyle.
Już nie jesteś pierwszy, haha.
Kurde. Za chwilę będę, patrz. I co? Taki co? Taki co?
I co? I nic.
<laughs> Kurde, już myślałem, że cię zabija, a tutaj Oski się odwrócił i co? I co?
I dubga biezga w słoiku.
<laughs> Co? Ej, dubga biec.
I dubga biezga w słoiku.
Dubga biec, takie jest tam słowa. Gimbuso.
Dubga biezga w słoiku.
No.
Double kill!
A więc... Fuck! Okej. Ja jestem który? Ło, ale zeszłem na ten. Na tyły.
Zszedłem. <laughs>
<laughs> Zeszłem.
Zszedłem.
Oski.
Ja jestem drugi.
No ej, no i gdzie tu jest sprawiedliwość?
Again.
Przecież ja mam większego skilla. Czekaj.
Wina Tuska.
To wszystko wina Tusk. Kondzio, no, chodź tu. No nie, no. Ja teraz schodzę cały czas na dół. Straciłem skilla. Chodź. Jak tego nie zabiję, to...
No fuck this shit.
Ech. Jak zeszłem na dół,
Nie wiem jak ty, ale się cały czas respię tam na moście.
Nie no, teraz właśnie też tak jest. Ale... Anyway.
O, jestem pierwszy, jaka miła niespodzianka.
O, taka miła niespodzianka, za chwilę... <laughs> Już nie jesteś pierwszy, co?
Jestem.
Kurde. Ej, Oskar, odwróć.
Słucham.
<laughs>
Wiedziałem.
Takie tam zaskoczenie. Lubisz takie, co nie?
Nie.
Nie? Nie lubisz?
Nie. Nie.
<laughs> Dobra, cały czas jesteś pierwszy, ale tylko jednym punktem. A ile ja mam punktów?
Już nie.
14, a ty masz ile?
Z dwoma.
21. No i gdzie tu sprawiedliwość? GICU taki skill. I tu Oskar taki. No skill. <laughs> No.
No.
I taki.
Oczywiście.
Fuck. Ale już masz 16, a ty masz tylko 23. Jak to wygrasz, to ja w tego nie wrzucam na YouTube, zobaczysz. Powiem, żeby się unsubowali. Nie, nie, nie możesz wygrać.
Tak.
Zobaczysz. Ześlę na ciebie hejty.
Nie wygrałem! No ja!
Jest! Dobra, a więc możecie wbijać na kanał Oskiego, masz farta Oski, możecie to lajkować, więc widzimy się w kolejnej, znaczy w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał i dobijecie jakieś super, normalnie mega liczby lajków, żeby motywować, bo wiecie, pieniążki muszą się zgadzać, a więc ze mną dzisiaj był Oskar.
No cześć, bye bye, see you later i w ogóle.
Do zobaczenia, trzymajcie się i na razie i w ogóle cześć.
Cześć!
Co?